Nigdy nie było tak zimno. Przenigdy, jakby się nie rozwaliło. Oj tak, to prawdziwy koniec świata. Oj, niedobrze. Już prawie straciłem czucie. A ja odmroziłem sobie tyłek.
Żeby dotrzeć na dach, należało skorzystać z windy w pomieszczeniu za drzwiami. Przywiozłem pizzę.
Nie znam cię, spadaj, bucu.
Załatwię cię. Załatwię cię. Załatwię cię. Tak cicho. Koniec. Koniec. Śmierć nadchodzi. Nadchodzi. Hej! Zginę. Zamknij się.
Aha!
Zginiesz. Koniec.
Stój!
Załatwię cię. Są tutaj. Nie, nie strzelaj. Ja nie.
Znasz tych matołów z pralni?
Ja? Nie.
No, to nie jesteś mi potrzebny.
Co? Nie. Pralnia? Tak, znam.
Wprowadź mnie tam.
Dobra, już dobra. Koniec. Nie. Umrzesz. Są tutaj. Są tutaj. To ja, otwieraj, szybko. Puść mnie.
Nie tak prędko. Podaj hasło. Jaki John?
No już dobra, John Woo.
Boże.
To pułapka. Tam jest Payne!
Tu jest!
Oj!
O!
Dziękuję bardzo.
Stanowi zagrożenie. Policja. Działania. Czy Śnieżycy. Jim Bravura. Środki. Walkiria stanowi zagrożenie. Policja. Działania. W Bronxie narasta kryzys związany z wojną gangów o przejęcie kontroli nad handlem Walkirią. Najwyraźniej Max Payne, poszukiwany w związku z zabójstwem pracownika agencji do spraw walki z narkotykami, wypowiedział wojnę swoim niedawnym kolegom. Wśród jego ofiar znaleźli się groźni członkowie mafii Joy i Virgilio Finito, a także Rico Muerte, podejrzany o kilka zabójstw w rejonie Chicago. Nowojorską policję postawiono w stan gotowości. Max Payne jest też poszukiwany listem gończym. Komisarz Jim Bravura obiecał podjęcie niezbędnych działań, które doprowadzą do ujęcia przestępcy. Nie ujawniono nam jednak, na czym będą polegać te działania. Dla wiadomości New York CNN mówiła Kira Silver.
Co do diabła?
W dzisiejszym odcinku. Nie chcę tam. To ostatnie miejsce, w jakim chciałbym się znaleźć. Ale w końcu zawsze tak było. Tyle tylko, że to nie ja rozmawiam z różowym flamingiem. Rozmawia z nim ktoś, kto wygląda zupełnie jak ja, ale jest zły. Prawdziwy ja chowam się w cieniu i obserwuję to wszystko. Flaming mówi. Tutaj może mówić.
Lustra są lepsze niż telewizja.
Powiedział, że lustra są lepsze niż telewizja. Nie wiem, skąd to wiem. Nie pytajcie. A ja, to znaczy mój sobowtór, kiwa głową i uśmiecha się, jakby to był...
Czerwony, niebieski czy zielony?
W filmach zawsze są tylko niebieski i czerwony.
No to zielony.
Nie, nie zielony! Na co do cholery czekacie? Podkładają nam bomby, a wy co? Nic? Na co czekacie? To przecież wojna do diabła!
Vinnie Gognitti? Właśnie ciebie szukałem.
Payne! Cholerny gliniarz, od początku czułem, że coś jest z tobą nie tak. Za kogo ty się uważasz, cholerny glino? Nie możesz tak po prostu tu wchodzić i machać tym żelastwem. Kim ty w ogóle jesteś?
O Boże! Boże, postrzeliłeś mnie! A! Już nie żyjesz, Payne! Na co czekacie, przygłupy? Załatwcie go! No już! Z przyjemnością, szefie.
Gognitti zwiał. Strach doda ci skrzydeł. Gognitti zostawił na biurku zgnieciony list. Adresatem był Don Punchinello, ale Vinny nie odważył się dokończyć listu.
Jackowi całkiem odbiło. W nocy zastrzelił Dino tylko dlatego, że chciał zobaczyć, jak wygląda jego mózg na ścianie. Po prostu zwariował. Za szybko tracimy ludzi i klientów.
Gognitti śmiertelnie bał się swojego szefa. Jack Lupino zupełnie oszalał. Vinny Gognitti uciekał przerażony. Był w stanie biec, jednak tkwiąca w brzuchu kula sprawiała, że czas mu się kończył. Wiedział, gdzie jest jego szef, a ja miałem porachunki z Jackiem Lupino. Gognitti musiał się śpieszyć. Aniołem nie był, ale strach naprawdę dodaje skrzydeł. Gognitti postanowił skorzystać ze środków komunikacji miejskiej. Musiałem pójść w jego ślady.